Psst, zdradzę ci tajemnicę. Nie ma rzeczy niemożliwych. Z różańcem wszystko staje się możliwe. Maryja nad płonącym statkiem. Ta historia wydarzyła się naprawdę. Była spokojna noc na Atlantyku. Morze szumiało łagodnie, a na niebie błyszczały gwiazdy. Pasażerowie wielkiego statku Aurora spali spokojnie w swoich kajutach. Tylko starsza kobieta, pani Elena, siedziała na pokładzie i przesuwała w palcach paciorki różańca. Dziękuję ci, Maryjo, za tę podróż i za pokój w sercu, szeptała, słuchając szmeru fal. Nagle noc rozdarł krzyk. Pożar, pożar! Na dole płonie maszynownia! Ludzie wybiegli na pokład, zdezorientowani i przestraszeni. Z wnętrza statku buchał ogień, a dym wznosił się wysoko ku niebu. Wiatr wzmagał płomienie, a woda była zbyt wzburzona, by spuścić szalupy. Kapitan próbował zachować spokój, ale w jego oczach było widać strach. Nie mamy szans, nie mamy szans. Ogień się rozprzestrzenia. Pani Elena uklękła na pokładzie. Wzięła różaniec i zawołała. Kto wierzy, módlcie się ze mną. Maryja nas nie opuści. Najpierw uklękło kilka osób, potem całe rodziny. Nawet ci, którzy dawno zapomnieli o modlitwie, zaczęli szeptać słowa. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Zapanowała niezwykła cisza. Tylko wiatr i wspólny rytm modlitwy. Nagle nad statkiem pojawiło się delikatne światło. Nie było to słońce, ani księżyc. To światło było ciepłe, złotawe i spokojne. Ktoś szepnął: spójrzcie, nad nami jest Maryja. Zasłony dymu rozstąpiły się, a płomienie zaczęły gasnąć, jakby ktoś przykrył je niewidzialnym płaszczem. Woda stała się gładka, a wiatr ucichł. Po kilku minutach pożar zgasł całkowicie. Kapitan uklęknął i ze łzami w oczach powiedział: to nie nasza siła, to cud. Kiedy rankiem słońce wzeszło nad spokojnym oceanem, wszyscy pasażerowie zebrali się na pokładzie. Pani Elena trzymała w dłoniach swój różaniec, ten sam, który uratował ich w nocy. Maryja przyszła do nas, bo ją wezwaliśmy, powiedziała z uśmiechem. Nigdy nie zapominajcie, różaniec to ratunek, nawet na środku morza.
A jaka jest lekcja z tej historii? Kiedy człowiek traci nadzieję, różaniec przypomina, że niebo nigdy nie jest daleko. Maryja potrafi odnaleźć swoje dzieci nawet w największym oceanie. A ty w jakich chwilach chciałbyś trzymać różaniec w dłoniach?